Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dawno mnie tu nie było, mam nadzieję, że mi to wybaczycie, ale ostatnio mam bardzo, bardzo dużo pracy. Oczywiście o Was nie zapomniałam i wrzucam co nieco więcej na Instagrama. Dziś przychodzę do Was z przepisem na bardzo proste i jednocześnie bardzo pyszne kotlety z tofu i zielonego groszku. Jeżeli chodzi o tofu, kupiłam tutaj tofu naturalne, miałam taką wielką pakę trzysta gram, także to troszeczkę za dużo, chyba że chcecie zrobić tych kotlecików troszkę więcej. Ja zrobiłam tak na dwa, maksymalnie trzy dni. I oczywiście standardowo najpierw odlewam wodę z opakowania tofu, wyciągam je, tutaj trzysta gram, więc naprawdę taka spora, spora kosteczka. I tą kosteczkę dzielę sobie tak na trzy części, jedną trzecią odkrawam i daję do szklanki, do której zlałam wcześniej wodę z opakowania. Zalewam to wszystko wodą, żeby tofu po prostu mi nie, nie wyschło w lodówce i następnie przechodzę do skruszenia tofu. Jeżeli się, nie wiem, brzydzi, brzydzicie albo nie wiem co, no niektórzy nie lubią tego robić, że tak powiem, rękoma swoimi, to możecie użyć po prostu widelca albo ubijaczki do ziemniaków. Ja nie mam z tym najmniejszego problemu, absolutnie. Zagniatam tofu, żeby były małe cząsteczki i przechodzę do dodania groszku. Tutaj miałam taki fajny, ekologiczny groszek, prosto ze słoiczka. Ten ekologiczny groszek natomiast różni się trochę tym, że jest wiadomo, ma inny, bardziej naturalny kolor, no i jest po prostu troszeczkę mniejszy, ponieważ na ten groszek nie jest po prostu na wspomagaczach. Wodę sobie, tą zalewę sobie zostawiam, później mi się przyda, zobaczycie do czego. Natomiast groszek bezpośrednio, bez, bez oczyszczania, wiecie, bez przelewania wodą dodaję do tofu, natomiast oczywiście nie zapominam o tym, żeby wymyć sobie słoiczek, ponieważ te słoiczki, wiadomo, są bardzo przydatne. Wygląda naprawdę smakowicie, jest to idealny przepis dla osób, które tak jak ja ten groszek uwielbiają. Naprawdę uwielbiam smak zielonego groszku. I tak jak mówię, wrzucam wszystko do miski. Proporcje będą takie mniej więcej pół na pół w tym przepisie. Jeżeli właśnie e, zrobicie tak jak ja te dwieście gram tofu i, i dwieście dwadzieścia gram groszku, do tego dodaję łyżeczkę siemienia lnianego, łyżeczkę słonecznika, następnie łyżeczkę taką sporą suszonego czosnku, pół łyżki soli, e, dużą łyżkę, nawet troszkę więcej e, suszonej cebulki. Bardzo fajna przyprawa do tofu, naprawdę bardzo, bardzo pasuje, polecam. I następnie dodaję dwie takie kopiaste łyżki owsa, płatków owsianych dokładnie. Mieszam to wszystko łyżeczką. Inne przyprawy oczywiście wedle uznania. Dla mnie taki zestaw jest wystarczający. Następnie przechodzę do zblendowania tego wszystkiego. Natomiast nie blenduję tej masy tak całkowicie na gładko, ponieważ ja lubię czuć, wiecie, ziarenka i tofu, ziarenka grochu, więc robię tak pół na pół i właśnie tutaj na tym etapie dodaję po prostu najpierw jedną łyżeczkę wody, sprawdzam, jak ta masa się lepi, czy jest już idealna do lepienia kotletów. Jeśli nie, to dodaję jeszcze jedną łyżeczkę zalewy z grochu. Mieszam wszystko, no i ta masa powinna być właśnie taka mniej więcej powiedzmy w jednej, w jednej formie, w jednej części.
No i jeżeli chodzi o y, smażenie, podgrzewanie tych kotlecików, tak naprawdę nie trzeba tego robić. Oczywiście możecie sobie je zostawić, wrzucić do lodówki i zjeść na zimno, ponieważ no tutaj tofu jest zrobione, groszek jest zrobiony, więc y, bardziej chodzi po prostu o takie, wiecie, doda- dodanie jakichś dodatkowych walorów smakowych, czy to właśnie przez pieczenie, czy przez y, smażenie. Ja postanowiłam zaszaleć, podsmażyć na oliwie. Wiadomo, wtedy fajna skorupka się robi i im zrobicie te mniejsze, cieńsze te, te kotleciki, tym będą twardsze, bardziej chrupiące. Jeżeli zrobicie je tak no, troszkę grubsze, troszkę większe, wiadomo, wtedy będą bardziej miękkie w środku. I wystarczy im dosłownie chwilka, tofu się dość szybko, fajnie spieka, tym bardziej, że mamy tam ten owies. Jeżeli chcecie takie bardziej chrupiące te kotleciki, dodajcie po prostu tego owsa i słonecznika, ewentualnie innych orzechów troszkę więcej. Po paru minutach przekładamy kotleciki na drugą stronę, powinny być już pięknie, pięknie zrumienione. Czy mniej, czy bardziej, no to mówię, to już zależy tylko i wyłącznie od Was. Ja postanowiłam zjeść je razem z kaszą gryczaną, do tego taka sałatka na surowo z kiełków, zielonego ogórka, dwóch rodzajów papryk i kilku pomidorków cherry. I oto gotowy obiad. Przyznam nieskromnie, że był przepyszny. Naprawdę był <laughs> przepyszny, aż się sama zdziwiłam, ponieważ był to przepis mocno improwizowany, bo stwierdziłam, że jeszcze nie robiłam kotletów z tofu. Jeżeli go zrobicie, to oczywiście pochwalcie się, jak Wam wyszło i czy Wam smakował i czy oczywiście smakował ten obiad Waszym bliskim. Ja się żegnam. Cześć, pa pa!